Hejka, hejka kochani, dzisiaj będzie odcinek, wiem, że dawno już nie nagrywam, ale dzisiaj jest odcinek, co robimy tam se. W początku pojedziemy do pracy, do przedszkola i do szkoły, no a później zobaczymy. No i jak wygląda nasz dzień? Jak mówiłam, jedziemy tam do szkoły, do pracy, tam. No i jeszcze chciałam ogłosić, że otworzyło się w przedszkolu nowa grupa dla takich pięciolatków, sześciolatków. No i wreszcie moje dzieci będą chodziły do normalnej grupy, więc my teraz se jedziemy. Przyjechaliśmy już do przedszkola, więc ja już idę, a Hania już pojedzie sobie do szkoły. No i mój mąż oczywiście pojedzie do pracy. Dobra, chodźmy dzieci. Chodźcie. Chodźcie. Zamknijcie. Chodźcie. Oni już się odjadą. A my... Ej, a ty czegoś nie zapomniałaś? Nie, nic nie zapominałam. No dobrze, to my już się jedziemy. Dzień dobry, proszę pani. Dobrze, idę ich zaprowadzić. Którzy, niektórzy dzieci se bawią się na placu, a my idziemy tutaj. Chodźcie dzieci. Zobaczcie, jak tu fajnie. Mamo, boję się. Nie bój się, patrz jak fajnie są nowe dzieci przyszły. Nawet. Chodź, idziemy. Dzień dobry, proszę pana. Oj, nie zobaczyłam, nie zauważyłam pani. A co pani chce? Chciałam od, e, moich dzieci odprowadzić do przedszkola oczywiście. Mhm. Jak macie na imię? To jest Sofia, a to jest Karol. Jak się nie mylę. Pani co ma dużo dzieci? Nie, po prostu, po prostu znam tyle imion, że mi się często myli. No dobrze. Chodźcie, za, zaprowadzę was. Ale fajnie. Zaprowadzę się. No chodź. Patrzcie, tu krokodyl. Nie, nie krokodyl. Hipopotam otwiera. Nie, nie, ja chcę do mamy. Nie, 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 nie. Nie płacz. Patrz, tu jest koleżanka Polcia. Hej. Dobrze, niech się bawią. Do widzenia, proszę pani. Do widzenia. A czy mogę tylko jedną rzecz zobaczyć? Chodźcie, oprowadzę was po przedszkolu. Patrzcie. Tutaj mają taką zonę. I tu okazuje się, że można... Mogę? No. Można tu... Yy, na przykład jak dzieci są w, W wakacje latem nie chodzą do szkoły, a nie mają się czym zająć, no to mogą zatrudnić się na pomocników do przedszkola. No, patrzcie, jaka tu jest kuchenka. Tutaj się otwiera. Tu jest miejsce dla dzieci. Patrzcie, to jest taka kuchnia, taka fajna. Dla pani może im zrobić na przykład jakiś makaron albo jeszcze coś. To jest wszystko zabawkowe. Patrzcie, oklej. Szukamy makaronu. Patrzcie. Z makaronami. Gdzie są makarony? O, patrzcie. Można zabawkowe rzeczy zrobić. Takie fajne dla dzieci zabawy. Fajne to przedszkole jest, mega. Bardzo się cieszę, że jest takie. No i teraz moje dzieci mogą spokojnie się bawić w przedszkolu. Patrzcie. Bawią się sobie. Hejka, więc jestem już w pracy. Hej, hej. A mamy jakichś klientów, czy nie? No mamy, mamy. Pani z kotem przyszła. A gdzie jest Blanka? A no Blanka zachorowała, no właśnie. Ona ma przeziębienie. Dobra. Dzień dobry, proszę pani. Już biorę kotka, tylko proszę zdjąć mu tą bluzeczkę, bo no niestety będziemy musiały ją wyczesać i to wszystko.
Dobrze, dobrze, proszę pani.
Dobrze, biorę już kotka. Kociarną, chodź tu.
A i jaki jest około czas oczekiwania na ładnego kotka?
No gdzieś godzinkę.
A ja mam tu zostać, czy mogę sobie pojechać?
Może pani pojechać, ale pamięta pani, za godzinkę wrócić albo tu zostać. Mamy tu panią pomocniczkę. Dobrze.
To e, e, pani mi napisze es em es a, bo tak było napisane e, w ofercie.
No tak, tak.
Dobrze, dobrze, to, to ja idę. Do widzenia.
Do widzenia. Dobrze, chodź w kotku. Gdzie ty wlazłeś? Tu chodź, kotku. Weźmiemy ci kąpiel. Dobrze. Mydełko. Mhm. Tak, tak, tak. Myjemy cię. O, już wyłaź. Dobrze, wytrzemy cię. Dobrze. Dobrze. Wytrzemy. To jest czesanie. Chodź, wysuszymy cię. Poczekamy. Poczek- Dobrze, chodź, kotku, godzinę później. Chodź, no chodź.
Dobrze.
Dobrze, dobrze.
O, pani przyszła.
No już przyszłam, bo pani przecież mówiła, że godzinka minęła, chociaż pani mi nie dała es em es-a.
No, byłam zajęta. Miała pani pomocnika chyba dać. Proszę, może pani chce jakieś y, ubranko wybrać, czy zabawkę?
Tak, poproszę ym, dla mojego kochanego kotka coś różowego.
Dobrze, różową mamy taką czapeczkę.
O, podoba ci się Kitty? Moja bezliczko kochana.
Dobrze, a jakąś zabaweczkę?
A, a jakie macie w promocji może?
No mamy taką pszczółkę, tutaj, y, taką,
O, poproszę, poproszę pszczółkę, jest cudowna. Wow, ale fajna, dziękuję. A więc ile ym, płacę?
no, y, za to wszystko to sto sześćdziesiąt.
Ile?
Mycia kota i czesanie kota kosztuje sto pięćdziesiąt, a to wszystko kosztuje, proszę pani, to wszystko kosztuje sto sześćdziesiąt, ponieważ jeszcze zabawki i ubrania.
No dobrze, dobrze, ym, proszę bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.
No i tu są jeszcze pieski, które też czekają na wizytę. Ich nie, ich nie te panie przyszły, więc dobra, idziemy ich wykąpać i to wszystko i pokażę, jak to wszystko się robi. Psy już są większe, więc musimy inną wannę dać. Na przykład taką. Bierzemy i no kąpiemy i to wszystko. No i co chciałam powiedzieć, że tak to wygląda moja praca. I zapomniałam, że powiedzieć, że ja odkryłam nowy salon, dlatego to wszystko jest. Pa, pa, na dzisiaj to koniec. Bajko!